Dzień dobry Państwu. Rozpoczynamy kolejne wydanie programu Bilet do Polityki. Dzisiaj w studio moim gościem jest pan Albin Dynarek, wójt gminy Mała Wieś. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Rozpoczniemy sobie, panie wójcie, od e, minionych wyborów samorządowych, bo myślę, że emocje już zdecydowanie opadły. E, udało się panu wygrać i objąć kadencję wójta po raz pierwszy.
Zgadza się.
Co w ogóle pana skłoniło, by kandydować na to stanowisko?
Z tego miejsca chciałbym jeszcze raz podziękować wszystkim mieszkańcom, którzy oddali na mnie swój głos. Jest mi niezmiernie miło i mam nadzieję, a wręcz zapewniam, że nie zawiodę państwa zaufania. Co zdecydowało, że, że zdecydowałem się kandydować na wójta, na urząd wójta gminy Mała Wieś? Powiem tak, przez ostatnią kadencję byłem radnym i w pewnym momencie stwierdziłem, że chciałbym się jeszcze bardziej realizować na rzecz społeczeństwa naszej gminy, coś zrobić po prostu dla mieszkańców.
Zadziałać ze zdwojoną siłą.
Ze zdwojoną siłą, dobrze pani to ujęła.
W związku z tym, jakie ma plany na, ma pan plany na rozwój właśnie Małej Wsi na najbliższe lata?
Nie wszyscy wiedzą, więc powiem, że nasza gmina Mała Wieś jest gminą typowo rolniczą i starsi mieszkańcy, starsze pokolenie, jak również i ja, pamiętamy cukrownię Mała Wieś i tak naprawdę to cukrownia Mała Wieś była takim głównym trybem napędowym naszej gminy, dawała zatrudnienie, podatki do gminy. Teraz tak naprawdę na terenie gminy, na terenie gminy Mała Wieś nie ma żadnego większego zakładu. No i to jest pewnie główny problem, że młodzi mieszkańcy uciekają z tej gminy, wyprowadzają się do większych miast, bliżej miast i chciałbym, żeby mieszkańcy gminy jednak zostawali tutaj w Małej Wsi, w miejscowościach ościennych. Mam nadzieję, że szansą rozwoju dla naszej gminy będzie budowa trasy S dziesięć przebiegającej niedaleko naszej gminy, bo będzie przebiegała przez gminę Bulkowo i może to skłoni jakiegoś prywatnego inwestora do pobudowania jakiegoś zakładu, już nie wymagam pewnie jakiejś fabryki, to by była super sprawa. Dążąc do tego, żeby zatrzymać ludzi młodych w naszej gminie, planujemy budowę żłobka. W tym momencie jest rozpoczęta przebudowa hali sportowej w Małej Wsi. Ogłoszony jest przetarg na halę sportową w Podgórzu. Dużo dzieje się, jeżeli chodzi pod względem, mimo takiej małej gminy, jaką jest gmina Mała Wieś, dzieje się pod kątem kulturalnym. Działa prężnie Gminne Centrum Kultury Multiosada, które organizuje wiele imprez kulturalnych, plenerowych. Najbliższą imprezą taką na terenie naszej gminy będą wianki w Zakrzewie dwudziestego drugiego czerwca, na które serdecznie zapraszam.
Nawiązał, nawiązał Pan już tutaj do dzieci i młodzieży i do hali sportowej w szkole podstawowej MałaWieś. Co tam się dokładnie zadzieje i na jakim etapie jest inwestycja?
Jeżeli chodzi o halę sportową w Małej Wsi, to jeżeli chodzi o zakres prac, wszystko przebiega zgodnie z harmonogramem. Na tę chwilę budynek został docieplony, została wymieniona stolarka okienna. Prowadzone są prace związane z instalacją elektryczną, wodną kanalizacyjną. Kolejnym etapem będzie, będzie przeprowadzenie prac związanych z częścią typowo sportową, czyli w środku wymiana nawierzchni. Będzie zamontowany wydajny system grzewczo-wentylacyjny i założone energooszczędne oświetlenie. Dzięki temu nasza hala sportowa staje się, stanie się nowoczesna, bezpieczna, przystosowaniem dla potrzeb również osób niepeł-, niepełnosprawnych. Do tej pory na terenie hali działał klub sportowy Grot MałaWieś. Były to zajęcia z tenisa stołowego. Pan Jakub Siarkowski prowadził zajęcia z fit crossu i mam nadzieję, że po przebudowie tej hali te zajęcia dalej będą kontynuowane, a nawet ta oferta się rozszerzy.
Mhm.
Budowa tej hali by nie była możliwa, gdyby nie wsparcie z Rządowego Funduszu Polski Ład. Dofinansowanie wyniosło tutaj cztery miliony trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy, a wkład gminy to niespełna trzysta tysięcy. Gdyby nie te pieniądze, ta przebudowa w ogóle byłaby niemożliwa. Dotyczy to również ten remont całego tego zaplecza socjalnego, szatni, łazienki, tam również była siłownia. Jako wójt chciałbym również, żeby na terenie tej hali był wyodrębniony pokój, jakieś pomieszczenie również dla seniorów, którzy mogliby się spotykać tam, pograć w szachy, w warcaby, w karty. Na pewno ta hala usprawni pracę nauczycieli, gdyż zajęcia z wychowania fizycznego będą mogły się tam odbywać bez względu na warunki atmosferyczne, na porę roku.
Kiedy datuje się zakończenie prac?
Hala ma być oddana do ponownego użytku dwudziestego września. Mam nadzieję, że odbędzie się to wcześniej. Chciałbym, żeby po rozmowach z wykonawcą, chciałbym, żeby ta hala została oddana dwa tygodnie wcześniej, gdyż jest ona w sąsiedztwie z boiskiem, na którym będą odbywały się Dni Gminy MałaWieś, która data jest zaplanowana na szósty, siódmy, ósmy września i z tego miejsca również chciałbym Państwa serdecznie zaprosić na nasze święto.
Teraz porozmawiajmy o czymś, co jest bolączką każdej małej ojczyzny, każdej gminy, ale i nie tylko, bo również miast, czyli chodzi o drogi. Jak przedstawiają się inwestycje drogowe na terenie gminy?
Jeżeli chodzi o inwestycje drogowe, już jako radny staraliśmy się z Radą dbać o infrastrukturę drogową, gdyż drogi ułatwiają życie mieszkańcom. Teraz z perspektywy wójta mogę powiedzieć, bo teraz odbywają się u nas zebrania sołeckie, wybieramy nowych sołtysów. Codziennie jeżdżę na te zebrania i jak zapytam mieszkańców, co im leży na sercu, czego potrzebują, to tylko słyszę droga, droga i jeszcze raz droga.
Droga.
W tym momencie zostały rozstrzygnięte dwa przetargi na drogę w miejscowości Węgrzynowo i w miejscowości Główczyn. Kolejny przetarg jest w trakcie, dotyczy to drogi w miejscowości Nowe Święcice. Oferty można składać do dwudziestego pierwszego czerwca i zachęcam do składania ofert.
Jeszcze jedną z ważniejszych inwestycji prowadzonych na terenie gminy jest budowa nowej oczyszczalni ścieków i nowej stacji uzdatniania wody. W jaki sposób to wpłynie na komfort życia mieszkańców?
Zwykły Kowalski tego nie odczuwa, bo tak naprawdę ścieki, woda to jest taka oczywista oczywistość. Ścieki mają gdzieś odpłynąć, woda w kranach ma być. Jeżeli chodzi o oczyszczalnię ścieków w Małej Wsi, jest to największa inwestycja w ostatnim trzydziestoleciu naszej gminy. Koszt wybudowania tej oczyszczalni to jest ponad dwadzieścia milionów złotych. Również tutaj otrzymaliśmy duże wsparcie w ramach tego Rządowego Funduszu Polski Ład, bo to była kwota ponad dwunastu milionów. Sami nie udźwignęlibyśmy tej inwestycji. Jeżeli chodzi o sam etap prac związanych z tą inwestycją, w tym momencie prowadzone są prace związane między innymi ze zbiornikiem retencyjnym, budynkiem technicznym. Modernizujemy dotychczasowy stary budynek, który będzie spełniał funkcję socjalno-techniczną. Będzie to oczyszczalnia ścieków w pełni zautomatyzowana. Drugą ważną inwestycją na terenie gminy Mała Wieś jest stacja uzdatniania wody. Tak jak już wspomniałem na początku, ludzi też nie obchodzi, skąd ta woda jest, ta woda ma być w kranie i w tym momencie budowa nowej stacji uzdatniania wody zapewni tą wodę do celów bytowych mieszkańców. Stacja uzdatniania wody jest budowana w miejscowości Lasocin. W tym momencie prace polegają na wierceniu studni, na pracach związanych z tym budynkiem technicznym. Koniec inwestycji jest zaplanowany na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Jest to stacja uzdatniania wody bardzo nowoczesna, w pełni zautomatyzowana. Zarówno stacja uzdatniania wody w Lasocinie, jak również oczyszczalnia ścieków w Małej Wsi wpłynie pozytywnie na komfort mieszkańców gminy Mała Wieś.
Panie wójcie, dziękuję za rozmowę. Gratuluję takiego wyniku i życzę powodzenia.
Dziękuję ja. Do widzenia.
Dziękuję Państwu i do zobaczenia w kolejnym wydaniu programu Bilet do Polityki.